Dobry wieczór Państwu, Mateusz Menkina, to jest Wieczór WTK. My spotykamy się z doktorem Erykiem Matuszkiewiczem ze szpitala imienia Raszei, toksykologiem, żeby porozmawiać o grzybach, bo zbliża się ten sezon na grzyby, a to oznacza także problemy. Dzisiaj dwie pacjentki, które zmarły w wyniku zatrucia grzybami właśnie. Jak to wyglądało?
Niestety tak, ten sezon jest dużo bardziej tragiczny niż poprzedni. W zeszłym roku nie mieliśmy żadnych przypadków, w tym roku dwa przypadki śmiertelne, jeden pacjentka zmarła u nas, druga nie doczekała przeszczepienia wątroby. Także apeluję bardzo gorąco przed kolejnym weekendem, jeżeli wybieramy się do lasu, naprawdę nie jedzmy grzybów blaszkowych pod żadną postacią, nie ufajmy zbytnio sobie, nie ufajmy innym, nie ufajmy rutynie.
Właśnie, bo to zazwyczaj wygląda w ten sposób, że ktoś, jakiś znajomy zebrał grzyby, chce się podzielić także i potem te grzyby trafiają do nas. Nie zawsze przecież wszyscy muszą się znać też na grzybach, jak rozpoznać te objawy, które już się potem pojawiają po zatruciu.
Chcę powiedzieć tylko, że małe formy muchomora sromotnikowego przypominają rzeczywiście pieczarki, ale pamiętajmy, że pieczarki w lesie nie rosną. A jeżeli chodzi o objawy, to silne, kurczowe bóle brzucha, intensywna biegunka i wymioty. I to naprawdę są objawy bardzo silnie zamanifestowane. To nie są pojedyncze luźne stolce czy wymioty, tylko nieustające, które również bardzo łatwo mogą doprowadzić, to już stwierdzimy w badaniu, do odwodnienia.
Właśnie jak się bronić przed tym sezonem właśnie grzybiarzy, co trzeba stosować, żeby po prostu nie skończyć tak jak dzisiaj niestety te dwie pacjentki.
Najlepsza jest profilaktyka pierwotna, czyli jeżeli już jemy grzyby, to te o spodzie gąbczastym czy rurkowatym, jak pacjenci określają. Tak jak już mówiliśmy, pod żadnym pozorem nie grzyby blaszkowe. A jeżeli cokolwiek się dzieje, jakieś objawy się pojawiają, to nie odraczać wizyty u lekarza. Mamy pacjentkę, która doprowadziła się do niewydolności nerek właśnie dlatego, że te decyzje podjęła zbyt późno. Na szczęście udało się jej pomóc i tutaj nie ma żadnych powikłań, ale jeżeli coś się dzieje, naprawdę nie sądźmy, że to samo przejdzie, bo samo po prostu nie przejdzie.
Apelujemy właściwie co roku praktycznie o to samo, ale jednak cały czas te przypadki się zdarzają, zatrucia grzybami, ale też nie tylko. Właśnie dużo było przypadków już teraz w tym sezonie.
W porównaniu do poprzedniego roku rzeczywiście jest więcej, bo mieliśmy pojedyncze przypadki, natomiast tu w samym miesiącu wrześniu przyjęliśmy 5 osób i to były 5 bardzo ciężkich zatruć grzybami. Trójce pacjentów udało się pomóc i bez żadnego uszczerbku, czy niewielkim, powiedzmy, tylko wychodzą do domu, ale w ogólnie dobrej formie, natomiast tym dwóm kobietom niestety nie udało się.
No to apelujemy razem z doktorem Erykiem Matuszkiewiczem o ostrożność w tym sezonie dla grzybiarzy, żeby uważać na źródło tych grzybów i przede wszystkim jeść te, które sami najlepiej zbieramy, ale jeszcze musimy się na tym znać, żeby nie skończyć tak jak te dwie pacjentki z Poznania, których niestety nie udało się uratować. Tyle ode mnie na ten moment, ale zostańcie Państwo z nami, Wieczór WTK cały czas trwa.